Witam Państwa. W dzisiejszym materiale zaprezentuję Państwu oczyszczalnię biologiczną Ekopol Biohybryda. Rozwiązanie idealne dla domów jednorodzinnych, które potrzebują oczyszczalni ścieków niezawodnej i z wysoką skutecznością oczyszczania ścieków. Zapraszam serdecznie na materiał. Oczyszczalnia biologiczna Ekopol Biohybryda dzięki zastosowaniu technologii złóż fluidalnych oraz czterem komorom w zbiorniku zapewnia bardzo wysoki stopień oczyszczania ścieków i bardzo dużą elastyczność na nierównomierne obciążenie ściekiem. Skuteczność oczyszczania ścieków w tej oczyszczalni dochodzi nawet do 98%. A tak dobrze oczyszczony ściek będziemy mogli zrzucić do cieku wodnego, stawu bądź rozprowadzić po terenie naszej działki. Do zbiorników Ekopol nie potrzebujemy dokupywać dodatkowych nadbudów, ponieważ mają one wbudowany system teleskopowych nadstawek, które są regulowane w zakresie 40-90 cm. Dzięki takiemu rozwiązaniu dostosujesz wysokość nadbudów do poziomu gruntu. Oszczędzasz tym sposobem czas i pieniądze. Teleskopy zamontowane są na szczelnych uszczelkach, co uniemożliwia dostawanie się wody z gruntu i zalanie zbiornika. A jest to dość powszechnie występujący problem w innych zbiornikach. Zbiornik Ekopol wykonany jest z włókna szklanego, który mu nadaje bardzo dużej wytrzymałości, a także długiej żywotności. W związku z powyższym można go montować w każdych warunkach gruntowo-wodnych bez obsypki cementowo-piaskowej, co gwarantuje szybki i prosty montaż. Maszynownia wkomponowana jest w zbiornik i uzbrojona. Dzięki takiemu rozwiązaniu oczyszczalnia jest gotowa od razu do pracy. Rozwiązanie to sprawia, że zachowujemy ciszę wokół oczyszczalni. Maszynownia zabezpieczona jest filtrem powietrza, co wydłuża żywotność kompresora i zmniejsza częstotliwość konserwacji. Zastosowanie wysokiej klasy dmuchawy Hiblow gwarantuje wieloletnią i bezawaryjną pracę, a zamontowanie maszynowni w środku oczyszczalni pod ziemią zapewnia cichą pracę urządzenia. Potwierdzeniem bezkompromisowej konstrukcji i wysokiej jakości jest gwarancja, którą udziela producent na zbiornik, wynosząca 10 lat na jego szczelność. O czym jeszcze warto wspomnieć w przypadku oczyszczalni Ekopol jest to, że ma ona w sobie wbudowany separator tłuszczu, a jest to bardzo dobre rozwiązanie dla osób, które w kuchni często na przykład używają dużą ilość olejów. Zbiorniki Ekopol występują w różnych pojemnościach. W tym materiale prezentujemy Państwu zbiornik o pojemności 2,5 tysiąca litrów oraz 4000 litrów. Są to rozwiązania przewidziane dla różnej ilości osób. Ten mniejszy zaspokoi potrzeby rodziny pięcioosobowej, natomiast 4000 litrów może już zaspokoić potrzeby rodziny nawet dziesięcioosobowej. Oczywiście nie są to wszystkie pojemności, które występują w naszej ofercie, ponieważ dysponujemy jeszcze zbiornikami znacznie większymi, które mają pojemność nawet 20 tysięcy litrów i są przeznaczone do obsługi małych osiedli.
Oferowane przez nas sklep internetowy zestawy zawierają wszystko, co niezbędne do prawidłowego uruchomienia oczyszczalni ścieków. Zbiornik Ekopol o wybranej przez Państwa pojemności, dmuchawy kompresora, który będzie napowietrzał ściek, kompletnego zestawu drenażu, który może być różnoraki w zależności od tego, jaki Państwo posiadają grunt i mogą to być tunele rozsączające, tradycyjne rury drenarskie z nacięciami i kompletem kształtek i kolanek, bądź studnia chłonna. Do każdego kompletu drenażu dokładana jest geowłóknina, która ma za zadanie chronić go przed zamulaniem, a także studzienka chłonna w wariancie rur drenarskich. Do poprawnego działania drenażu wymagane są także wywiewki. My dajemy Państwu rury i wywiewki w kolorze zielonym, tak aby ładnie się komponowały z otoczeniem. Zapraszam Państwa do naszego sklepu internetowego tolen.pl, a także kontaktu z naszymi przedstawicielami. Można to zrobić w formie telefonicznej bądź mailowej. Oni zawsze chętnie podzielą się z Państwem swoją wiedzą i odpowiedzą na wszelkie nurtujące Państwa pytania. Zapraszam jeszcze raz i do zobaczenia.